Łódź zaprasza na program.
W ostatnim czasie przez media i portale tematyczne przetoczyła się dyskusja poświęcona tunelowi średnicowemu, a właściwie szansy na jego realizację. Czym właściwie jest? To nazwa dla tunelu, który poprowadzi tory kolejowe z nowego dworca Łódź Fabryczna w dwóch kierunkach. Jedna nitka pójdzie w stronę dworca Kaliskiego, druga wyprowadzi ruch kolejowy na północ, w kierunku Kutna, a dalej Gdańska, Bydgoszczy i Poznania.
Kolej łódzka kiedyś tam w dziewiętnastym wieku i później została źle zbudowana, można powiedzieć, dlatego że pierwsza linia, która wchodziła do Łodzi, no to skończyła się na Łodzi Fabrycznej. Później została zrealizowana kolej obwodowa, która rozprowadzała po kraju ten cały układ kolejowy. I trzeba sobie powiedzieć, że połączenie średnicowe stacji Łódź Fabryczna ze stacją Łódź Kaliska jest, ma podstawowe znaczenie dla układu kolejowego Łodzi i nawet dla krajowego układu kolejowego.
Jest to linia kolejowa podziemna, która będzie zespalała dwie istniejące linie. Po wschodniej stronie miasta tą do Łodzi Fabrycznej i po zachodniej stronie miasta tą przebiegającą przez stację Łódź Kaliska.
Patrząc na tunel średnicowy, nie tylko rozwiązujemy problemy, które, które nie są rozwiązane przez ponad sto lat, natomiast tak naprawdę liczymy na to, że budując tunel średnicowy wybudujemy pierwszy odcinek kolejowy, kompletnie nowy, od ponad bodajże dwudziestu czy trzydziestu lat.
Również dla rozwoju nowego dworca fabrycznego przedłużenie linii w stronę zachodu ma kluczowe znaczenie.
Po zakończeniu pierwszego etapu dworzec fabryczny nadal będzie dworcem czołowym. W związku z tym tutaj nie przybędzie nam znacząco liczba połączeń jakichś dodatkowych. Być może, że ta liczba połączeń będzie zwiększona w sensie częstotliwości, natomiast jakaś duża liczba połączeń nowych nie powstanie, bo możliwości przejazdu bez powstania połączenia z, z pod dworcem kaliskim no, będą nadal ograniczone.
Można powiedzieć, że tunel średnicowy łączący Fabryczną z Kaliską jest w ogóle sprawą życia i śmierci połączeń kolejowych dla Łodzi i w Łodzi.
Podróż przez Łódź jest znacznie szybsza, znacznie mniej problematyczna, co pozwala przyspieszyć trasy pociągów jadących z Warszawy przez Łódź do Wrocławia i dalej. Także mamy nadzieję, że właśnie wybudowanie tego fragmentu rozwiąże problemy, które w Łodzi istniały i były związane z koleją przez ostatnie kilkadziesiąt lat.
Sprzymierzeńcem łódzkich planów budowy tunelu średnicowego, zgodnie z przewidywaniami, jest samorząd Wrocławia.
My mamy ten problem, że do, do Warszawy musimy jechać przez Poznań albo przez Górny Śląsk. Łódź miałaby tą zaletę, że byłaby takim miejscem węzłowym dla tych kolei dużych prędkości. To zawsze przynosi też i dodatkowe korzyści. No i Łodzi się też wiele należy. No, Warszawa ile mogła, to z Łodzi wyssała, tak? Nie, niewiele dając w zamian. Więc.
Po wielu miesiącach konsultacji wybrano także jeden z wariantów poprowadzenia linii kolejowej od dworca fabrycznego do rozwidlenia na południe i północ.
Bliskość Alei Włókniarzy powoduje również utrudnienie tego wszystkiego, więc gdyby na przykład tunel szedł najprostszą drogą pod ulicą Narutowicza i Zieloną i potem tam przy rejon Placu Hallera i gdzieś włączał się w układ, w układ kolejowy w rejonie tak naprawdę wiaduktu na Konstantynowskiej, to po to, żeby on się wplótł w torowisko Łodzi Kaliskiej, to trzeba by przebudować tamto torowisko. To jest pierwszy koszt, który, przed którym broni się kolej, ale po drugie wysokości pokazują, że trzeba by Aleję Włókniarzy wrzucić na estakadę, że nie dałoby się wyjść z poziomami.
Przewidywane koszty budowy na wstępnie sobie nam to określa na rząd wielkości półtora miliarda złotych. Jak wiadomo, taki temat będzie podstawą do aplikacji o środki dofinansowania unijnego. Także faktyczny, realny koszt, jaki poniesie społeczeństwo, no, będzie określony, kiedy będzie złożony wniosek i będzie podpisana umowa na dofinansowanie tego wielkiego przedsięwzięcia.
Zdaniem osób zajmujących się inwestycją są duże szanse na pieniądze na ten projekt jeszcze w tym roku.
Łódź dziękuję za uwagę.